W archiwach historii Sanoka zachował się dokument, który jest przejmującym dowodem odwagi i wierności aż do śmierci. To niemieckie zezwolenie z września 1939 roku, pozwalające ówczesnemu burmistrzowi na bezpieczne opuszczenie miasta. Maksymilian Słuszkiewicz miał w ręku bilet do ocalenia, ale z niego nie skorzystał. Wybrał los swoich mieszkańców, pozostając na posterunku w najtrudniejszej godzinie próby. Ta heroiczna decyzja szybko spotkała się z brutalną reakcją okupanta. Po zaledwie kilku dniach od aresztowania Słuszkiewicz został wywieziony z ukochanego Sanoka. Jego droga krzyżowa prowadziła przez więzienie w Weimarze, aż za druty kolczaste obozu koncentracyjnego w Buchenwaldzie. Przez długie tygodnie rodzina żyła w bolesnej niepewności, nie wiedząc, co dzieje się z mężem i ojcem. Prawda nadeszła dopiero 8 marca 1940 roku. To właśnie tego dnia żona burmistrza otrzymała urzędowe zawiadomienie, które zburzyło wszelką nadzieję. Z suchego pisma wynikało, że Maksymilian Słuszkiewicz zmarł 17 stycznia 1940 roku. Wraz z tą wiadomością bliskim zwrócono nieliczne przedmioty osobiste. Wśród nich był ten niewykorzystany dokument, milczący świadek jego niezłomności. Sanok nie zapomniał o swoim włodarzu, choć ciało burmistrza spoczęło w bezimiennej mogile na obczyźnie. 16 lutego 1940 roku na miejscowym cmentarzu odbył się jego potajemny, symboliczny pogrzeb. Mieszkańcy, mimo grożącego niebezpieczeństwa, oddali hołd człowiekowi, który zamiast ucieczki wybrał godność. Dziś postać Maksymiliana Słuszkiewicza przypomina nam, że prawdziwe przywództwo to nie tylko zaszczyty, ale przede wszystkim odpowiedzialność, która nie cofa się nawet przed najwyższą ofiarą. Jeśli podoba Ci się taka podróż przez historię, będzie mi bardzo miło, jeśli polubisz ten film i dołączysz do grona subskrybentów. Do usłyszenia.